Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Diablo dwa Fury Within. Poprzednio zainwestowaliśmy sobie w Walkirię, która no słaba jest w ataku, głównie w obronie coś może zrobić. No patrzcie, jakie ma tragiczne obrażenia. Więc nie wiem, czy będzie skuteczna. Jeżeli jej przyrost życia będzie na tyle ogromny, jak yy, przynajmniej ta strzała ognia z pierwszego na drugi poziom, czy nawet większy, no to zdecydowanie przyda mi się w trudnych czasach, ale obrażenia ma mierne. I nie widzę, żeby cokolwiek, y, jakieś statystyki tu były poza życiem, więc chyba jest po prostu obronna. Tutaj mogę z zimna zainwestować, jak chcę do pięćdziesięciu, strzała ognia, która się pali. Z szybkością ataku tu będę maksymalizował obrażenia, gdyż jedna, zanim się jedna wypali, będzie druga i to się będzie maksowało, ten ogień będzie niesamowity, to też może być niezwykle znaczące. Dobrze, żeby był reset poziomowy. Oczywiście teraz mam czterdziesty poziom i ile punktów umiejętności? sześćdziesiąt, no prawie osiemdziesiąt. Więc... No i nawet jak bez tego bym kiedyś jedno czy drugie zdobył. Najpierw chyba bym szedł na zimno z racji, że nie mam takiego żywiołu, a niewrażliwości jednak mogą się zdarzyć. Ruszamy. Dalej. No za cicho chyba nie mówię, trochę podgłośnie, ale bez przesady. Punkt jest, mogę się cofać. Tak, uwolnij żołnierzy. Tutaj chyba standardowi przeciwnicy. Trochę silni, ale to z racji, że tego inna grupa, na wszelki wypadek jakby miały ogień. No nie miały, ale jakby to warto się odwrócić. Odporności mam maksymalne, dlatego kapliczkę wziąłem z przyzwyczajenia. Na razie idzie nad wyraz dobrze. Tutaj się więcej dzieje, jak widać. Zwój identyfikacji mi się nie mieści, to niemożliwe. Chyba z tych strzał bierze, tak zauważyłem. A normalnie bywa inaczej lub po prostu było ich mniej na początku. Zaraz będzie trzeba zdobyć kolejne. Chociaż teraz szybkość ataku mam zmniejszoną, więc wolniej mi te strzały idą. Mikstury wytrzymałości mi nie trzeba. Te, te beczki wcześniej były niesamowicie, teraz też są opłacalne. Chyba nawet obrony nie ma ta Walkiria i wszystko jej przechodzi. Runiczne berło już, niesamowicie. Nawet tego nie musimy mieć.
Gotycka zbroja, tego jeszcze nie biorę, dopiero drugopoziomowe. A już zbroje po trzysta czterysta obrony pojawiały się u Larzuka. Co prawda nie drugopoziomowe, no ale pierwszo starożytne z niesamowitym bonusem do pancerza obrony. Kolejna identyfikacja na pewno się przyda. Miałem tą księgę sobie zakupić. Wiecie co, żeby tak nie zbierać, to ja się cofnę i sobie zakupię. No, no bo tak jest po prostu ciężko. No, ciężko teraz wyczuć ten klawisz. Naprawdę muszę praktycznie łamać sobie paznokieć. A to nie tutaj. Chociaż Larzuk będzie nagroda. Tak wprawi mi klejno, miejsca na klejnot w dany... A, dobra, Walkiria jest uleczona. Tu będą dwie księgi. Więcej miejsca. A, nie, nie, mogę. Księgę. Dobra. Po pięćdziesiąt. Tutaj na razie nie potrzebuję, to mogę sprzedać, żeby mi nie zajmowały miejsca. Klucz jest niezwykle istotny, będzie sobie tutaj. No i tyle, będzie łatwiej. Atakujemy. Tam był boss, wiem o tym, ale oczywiście w końcu go pokonam. Nie obejdę obok niego obojętnie. Orientacja się zmieniła. Nie jest w tą stronę, tylko w tą teraz. Tu się sporo dzieje, jest oblężenie i naprawdę walka wrę. Wszystko się trzęsie. Polaks jest ciekawy. To, to są, to są buty, nie rękawice. No lepszych nie trafię. Jeżeli nie będą co najmniej złote. Nie, to Polaks nie. Myślałem, że coś lepszego. Jest boss. Pokonany. Tu będzie kolejny. Ostrozębny pogromca. To są czempioni. Ale dziwne, że w tych, przy tych szamanach trzeciego aktu, co, byli, co były w pierwszym, nie, wy, nie, wysz, nie wychodziły bossy. Powinno tak to być. I nie wiem dlaczego odwrócone, jak to Fury Within. Ale nie wiem dlaczego jest to Fury Within, a bossów jest tak mało, że nie wiem. Dlaczego tak jest? Oczywiście nie jak na zwykłe Diablo, ale Fury Within. To zwykle było mnóstwo. Jest to niezwykle dziwne. Powinno być tu ich na grubo.
Ja mówiłem, że jest ich sto razy więcej. Ale... No tutaj nie pokazuje, że taka wartość jest zachowana. Bardziej dwieście procent. Tak, a sto razy to przecież dziesięć tysięcy procent, a między tymi wartościami jest ogromna różnica. Więc nie wiem, dlaczego tak jest. Są przeciwnicy, to widać, teraz nie muszę zbierać zwojów. Żadnych. No to po prostu zwykły przeciwnik, tylko innego koloru. Chyba jak, jak ja mam nakierowane na przeciwnika, akurat w tych przy, przypadku tych, kiedy on się teleportuje, to no, automatycznie idzie w jego stronę. Ale tutaj się wysypało. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Sześć talizmanów, pierścieni, ogólnie biżuterii, przedmiotów użytkowych, tak to jest chyba nazwane, nie wiem. Dowiedziałem się niedawno. Nie wiedziałem, że tak to się nazywa. Tutaj oczywiście najpierw musimy pójść uwolnić żołnierzy. A inaczej się potwór nazywa, chyba że to jest dodatkowy. Tak, chyba po prostu go zmienili. Rozumiem, bardzo dobrze, bardziej teraz pasuje. No to jest pierwszopoziomowe. Też tu może mieć jakiś bonus do odporności, ciekawie wygląda. Uwolni jeszcze dziesięciu, myślałem, że piętnastu. Że jest już z wszystkich dwudziestu, dwudziestu pięciu. I tak piątkami ich porwali dziwnie. Teraz idzie doświadczenie zauważalnie. Bardzo dobrze. Oczywiście szybciej nam pójdzie teraz, z racji, że no jestem silniejszy. Ponadto nie przychodzę tych lokacji pobocznych. Taka zbroja, no weźmy ją sobie. Ona coś z zimnem miała, może być ciekawa. Ja się dziwię. Ogólnie zestawy, przedmioty, ich jest więcej. Dlaczego ja tu nie mam identyfikacji? A mam. Teraz posiadam księgę, no to szybciej pójdzie. Ta zbroja, a nie, coś takiego, no słabizna. Na sam początek może być. Ciekawe, że tu się z hazardu da legendy i zestawy.
Zdobyć. To też jest kiepskie. Sądziłem, że to będzie bonus do wszystkich odporności. Zazwyczaj jest żółty, ale może tu jakiś większy się zdarzył. Nic wartego tu już nie ma. Nie muszę tego identyfikować. Ale z drugiej strony mogę i to zrobię później, gdy będzie mało miejsca. Chociaż chyba te zwoje powoli muszę zbierać, gdyż ich wartość jest ograniczona. Aż do pięćdziesięciu, więcej niż normalnie, ale również niewiele. Runka Amn. Portale mogę zbierać, mam ich około trzydziestu pięciu, trzydziestu ośmiu. Zbroja płytowa, zobaczymy. Co to jest? Odporności ma, ale słaba. Jeszcze, no dobra, sprawdzę te talizmany. Od razu się miejsce zrobi. Obrażenia od ognia. To jeszcze coś mamy, no i się pozbywamy, pozbywamy. Naprawdę tu mnóstwo talizmanów, to akurat trzeba przyznać, że one są. Na razie bym nic nie wyrzucał. Regres zrobię przy następnym poziomie trudności, gdyż jeszcze do następnego, jeżeli dojdę, to zdążę uzbierać więcej. dwadzieścia cztery do życia. Wziąłbym, ale miejsca nie mam. A to niech sobie będzie jeszcze. No i tylu się pozbyłem. Bardzo dobrze. Jest lżej. Kuhab to drugopoziomowy kuter. Halabarda. Powinien być gdzieś tu punkt nawigacyjny. Kolejna identyfikacja. Mam pełny hełm. Będę identyfikował, jak się nazbiera. Tutaj powinno być mnóstwo ciekawych przedmiotów. Tym razem się to nie udało jednak. Też hełm dla barbarzyńcy. Możemy portale zbierać powoli, ale też nie opętańczo. Powinna być tu walka. Abaddon. Y, czy to jest lokacja dodatkowa? Nie wiem, ale i tak później będzie, będę przechodził. Najwyżej będzie bardzo łatwo. Nie jest ona poziomowa, ale no, może się tak zdarzyć. Więc nie będę teraz patrzył, żeby później jakieś, jakieś zaskoczenie było, gdyby grafikę zmienili tak jak w Medianie konkretnych lokacji.
Wszystko wchodzi, czterdzieści sześć, no to sporo. Wyidentyfikowałem przedmiotów. Ten hełm oczywiście również bierzemy i już mamy dwa. Możemy spróbować, y, identyfikować. Ten słaby. No, wyczuj. I teraz ten również. No ale ten kościany, ten odporności jest niesamowity. Y, zaiste. A w przypadku tego łuku wątpię, że to było więcej niż pięćdziesiąt procent, ale to na pewno był zestaw. A tu myślę, że jakbym dał mi runkę Z O T, by się to udało. A tu są takie same bonusy i lepiej, łatwiej do tego dojść, ale... Jak ja mikstur, jak ja, y, transmutowałem runki, to nie wiem, ale mam nadzieję, że do wyższych nie trzeba klejnotów. Oczywiście teraz łatwiej można zdobyć. A no właśnie, to jaki problem? Wystarczy mieć miejsce i wiedzieć, jaki pójdzie szybciej. No, myślę, że to by było dobre. Ja się pewnie zatrzymam na jakiejś, na Shaelu na pewno. Będę chciał tą szybkość ataku mieć jeszcze większą. Nie wiem, czy... No nie, nie będę się decydował na y, trzy slotowy, bo to będzie i tak sześćdziesiąt procent, tu mam pięćdziesiąt procent. Pójdę od razu na sześć. To będzie sto dwadzieścia procent. Jeszcze gdzieś tam zdobędę. No, chciałem ten łuk zdobyć. Ten, który od Kashi był. Myślę, że jeszcze tutaj mi się na pewno zdarzy. Na jakieś tam pierwsze akty pójdę. Szybko i sobie taki zrobię przedmiot. Niestety tu nie będę już mógł zwiększyć szybkości ataku, chociaż może jakiś będzie, a nawet jeśli jeżeli nie trzy sloty w jeden runk, runkę Zeota, w resztę co innego. Tutaj ciężko by było zastosować, nawet jakby był jakiś efekt dodatkowy na regenerację wytrzymałości w zależności od czasu, tam jeden punkt na trzydzieści trzydzieści trzy sekundy, gdyż jest za mało wytrzymałości. Gdyby była normalna ilość, no to co innego, ale też by było to uciążliwe. Runka Ral, Ral, Ral Ortala dostaniemy od Quelkeka. Dokładnie to obszedłem, dokładnie nie było. A żołnierzy nie uwolniłem, no właśnie, ich by było.
Tędy nie przejdę. Chociaż chyba mam teleport. Gdzieś tam wyładowania, może go zarzuciłem, ale no warto, warto mieć ten jeden ładunek. Jakbyście gdzieś nie mogli przejść, coś się zbagowało, jak ja miałem w Diablo jeden. No to tak prze-, przechodzicie, a tak byście musieli czekać, kolejny zdobyć. Długo by to trwało. O, mogę tędy przejść, bardzo dobrze. A gdzież ci żołnierze? No tutaj są. Już mi uciekli, jeszcze jest pięciu. Więc jak najbardziej ich uwolnimy. Pokazuje mi tutaj przejście, tak. Tędy możemy wejść i wyjść. Teraz już trzy ataki. Silniejsi są, chociaż jesteśmy na tej samej lokacji. Nawet nie takiej samej, ale tej samej. Są żołnierze. Uciekli. O, dobra, muszę tu wejść. Teraz mogę wrócić do Querkega po nagrodę. Tam jeszcze koniec bym przeszedł. No, na wielu modach nie ma wcale, wcale talizmanów. Tutaj jest mnóstwo. Tego też lubię. Ale tych bossów za mało. Tyle, co było w pierwszym akcie, to naprawdę. Może w kolejnym modzie to będzie poprawione, znaczy wersji. Jest już od dawna kolejna, czyli zero dwa. Tak, jeden zero dwa to jest jeden zero jeden. Ruszamy, dobrze mi tu idzie, jak widzę. Identyfikacja jest. Tutaj się przejdziemy. Końcówkę bym zobaczył. No co tu się działo? To umiejętność? Czy pokonaliśmy bossa? To bym wziął. To jest obręcz. I ma taki nalot. Nie pamiętam, co ten nalot dawał. A nawet y, tylu opcji z możliwych. Są strzały na szczęście, dobrze. Ile, do ile odnowiliśmy? No niewiele, sto siedemdziesiąt sześć, trzeba szukać kolejnych.
Topór Lochaber, kolejne runy, Shael mi wypadnie, no. To jest niesamowite, więcej Shaelów. Oby ta szybkość ataku była wszędzie, i w tarczach, i... O, Laskajo mi się nie przyda. Kolejny Shael, super, w tarczach. Nie tylko w broniach właśnie, tylko w tarczach, pancerzu. E, oczywiście tarcza to też pancerz, e, w tym oręż, natomiast tutaj jest tra- traktowany nieco osobno, przynajmniej pod względem bonusu. Więc tak mówię, jakby tak było, to naprawdę liczyłem dwadzieścia cztery miejsca, jeżeli się nie mylę, no to liczmy czterysta osiemdziesiąt procent zwiększonej szybkości ataku. Oczywiście bym brał jak najwięcej, żeby to był karabin maszynowy wręcz. Tutaj strzały przylatują. No nie muszę tu wchodzić, ale sobie wejdźmy. Chyba nie byliśmy. Ja chyba rzadko kiedy tu do środka wchodziłem i wszystko czyściłem. Bierzemy koronę. Jest niezwykle dobra. Punktu nawigacyjnego nie ma, ale to chyba kwestia czasu. Jak nie na następnych wzmocnieniach, to jeszcze kolejnych. No i nam, na pewno nam się to uda. Tu nie byliśmy. Aż dziwne. No, ładnie, ładnie tutaj. Planujemy siedliska potworów. Nie wiem, co to jest za efekt. Może losowy? To jest chyba pole statyczne. Umiejętność czarodziejki. Na poziom, może nie szósty, ale dwunasty. Nie na tym modzie, gdyż no tu jest trochę zmienione, ale bym łatwo doszedł. Szczególnie na podstawie tych umiejętności, do których bonusu jeszcze nie dodałem. Sporo przedmiotów i bawienia się z nimi. Ale myślę, że spokojnie sobie poradzę. A więc walka. Tu już jest koniec, czy mi się wydaje? A tak czy inaczej musi tu gdzieś być, no ten zwykły hełm to nie. Za niski poziom, chociaż nawet podstawowe mogą mieć mniejszą obronę, ale yy, no niezły bonus. Gdyż są wcześniejsze i więcej mogło się przez ten czas wygenerować. A, tu jeszcze nie ma przejścia. A był punkt. No to ja nie o tej lokacji właśnie mówiłem.
Mój błąd. Są strzały, bardzo dobrze. I tak musimy szukać kolejnych. Oko głowy są. Pokonajmy ich, niech już będzie. Weźmiemy sobie awenturyn. I ruszamy. Który najemnik ma poziom? O, trzydziesty dziewiąty. No już mnie goni. Obrażenia ma prawie trzysta. Obronę przyzwoitą życia mało niestety. tysiąc osiemset, jego bonus się zwiększa. Kolejne strzały, no czyli teraz mam pełno. A więc dalej ruszamy. Ciągle to powtarzam. Ale oczywistości trzeba y, powielać z racji y, na to, aby o nich nie zapomnieć. Co wbrew pozorom jest możliwe. Chociaż opinia społeczna myśli inaczej. Ładnie, ładnie. Teraz przez środek. No i będzie kolejna lokacja, kolejny odcinek. Nie wiem jak z kryształowym przejściem. Czy aż mi zajmie cały odcinek przejście go i punktu nawigacyjnego. Lokacji pobocznych nie przechodzę. No ale zobaczymy. Jak tam moja kostka? No jest kiepska. No to jeszcze sobie przypatrzymy tutaj przedmioty. Lekko ją oczyścimy. Właśnie w ten sposób. Jeden dla klątw, klątw dla, dla nekromanty. Co czterdzieści procent. O, procentowy bonus. Już nie wartościowy. Bardzo dobrze. No jeszcze mamy trochę miejsca, tym bardziej jak nie będziemy nic zbierać. No i dobrze, w tym miejscu padła mi Walkiria, czemu nie mówicie? W tym miejscu byśmy sobie zakończyli ten odcinek. Ja myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu oraz się z wami żegnam. Cześć!